I też nie ukrywam, cieszę się jednak, że ten Let's Play w końcu dobiegnie końca, bo jednak ta seria też się, no, długo ciągnęła. No, głównie z powodu tego mm, zawieszenia tej serii, z powodu tego, że mój komputer był uszkodzony, mój stary i na nowy musiałem ten save od nowa tam przechodzić, tam wszystko od nowa robić, znów tam wszystko łapać, tam działać, ale w końcu mamy to wszystko już, no, niemalże z głowy, z czego się naprawdę cieszę, bo ta seria, no jak mówię, moim zdaniem się trochę aż zbyt długo mm, przeciągnęła. Nawet dłużej jej tworzenie zajęło niż tworzenie Madara trzy, którego, no z kolei tworzenie, ile to zajęło? Chyba około roku? Od kwietnia dwa tysiące jedenastego do kwietnia dwa tysiące dwunastego, o ile dobrze pamiętam oczywiście. Więc też to był kawał czasu, a tutaj jeszcze większy kawał czasu, co naprawdę jest, no, czymś, czego nie spodziewałem, czego, no, czego na początku nie oczekiwałem, kiedy tego Let's Playa tworzyłem, ale jednak do tego doszło. Ale i mimo wszelkich przeciwności losu, i tak nam się uda, no, te Pokemony nieszczęsne Leaf Green skończyć. Okej, ten pan prosi, tutaj prosi o odznakę bagna, którą dostaliśmy od Sabriny. Właśnie w sumie też to pokazuje jednak, że Sabrina, e, według kolejności jest jednak po Kodze, a nie przed nim. Nie wiem, zawsze myślałem, że jest przed nim, mniej więcej z, tak, no, z powodu takiej jednej książki, którą miałem o Pokemonach, gdzie Pokemony były mniej więcej opisywane, tam, no bo wiecie, były opisy, tam dane, nie wiem, typ, wzrost, waga, em, ruchy, tego typu rzeczy mniej więcej były w tej książce o Pokemonach. I także były dane o liderach stadionów i em, tam mniej więcej Sabrina była em, opisana jako piąty lider, em, no, tam no, u siebie w Safrani i Koga był tam opisany, wymieniony, wymieniony jako szósty z kolei lider, a jednak oficjalnie jest odwrotnie, jednak to Koga jest przed Sabriną niby w kolejności, co jakby trochę mnie jednak zastanawia, trochę mnie to zmyla ogólnie, ale jednak tak jest ogólnie, jednak rzeczywiście na to wygląda ogólnie, że oficjalnie to Koga jest piąty, Sabrina jest szósta. A chyba w sumie też jej Pokemony były silniejsze od Pokemonów Kogi, ale no wciąż zawsze byłem przekonany jakoś głęboko, że to Sabrina jest przedtem, Koga potem, ale wiecie, po prostu tak, tak, takie coś mi po głowie zawsze chodziło. Okej, w tym kamieniu pamiętam, że tutaj zawsze można znaleźć Full Restore, oczywiście znów bardzo dobre znalezisko. Dla mnie Full Restore jest to jeden z najlepszych, no z najlepszych itemów wręcz w całej grze do zdobycia moim zdaniem. I już jest pan strażnik numer osiem, ten chce, abyśmy mu tutaj pokazali odznakę ziemi, którą oczywiście zdobyliśmy niedawno od Giovanniego. I za nim mamy już tutaj jaskinię, wejście do tak zwanej Victory Road, czyli droga Wiktorii, droga zwycięstwa, sukcesu, triumfu i tym podobnych spraw. Tylko też widzę, jest jeszcze jakaś jagódka przed wejściem, jest to jagódka Citrus, również całkiem fajne znalezisko. Więc wejdźmy do Ostatniej jaskini, którą no w Pokemonach tutaj, no przynajmniej w głównej części pokonamy. Jest, jak mówię, Victory Road. I tak, ta jaskinia również się w całkiem dużym stopniu opiera na łamigłówkach dotyczących pchania kamieni do, do odpowiedniego miejsca. Tak, mniej więcej tam z prawej strony, tego jeszcze nie widzieliśmy, ale tam na pewno jest guzik, na który musimy kamień tutaj wepchnąć. I też na to miejsce, co prawda polecam mieć również dużo odstraszaczy, dużo repeli, czy, no, czy to max, czy super, czy tam jakichkolwiek innych. Jednakże też, o ile je polecam, ich posiadanie, o tyle jednak z drugiej strony również nie liczcie na nie w pełni, bo najpewniej będziecie w podobnej sytuacji jak ja i mimo tego, że będziecie tych repeli używali, i tak pewnie prędzej czy później się napotkacie na jakieś Pokemony dzikie, które jednak będą miały wyższe levele od Pokemonów w waszej drużynie. No jak mówię, moje Pokemony tam mają wszystkie level czterdziesty piąty, ewentualnie chyba szósty. Jak się nie mylę oczywiście. A niektóre Pokemony dzikie tutaj co występują mają levele nawet czterdziesty ósmy, jeżeli dobrze pamiętam. No głównie są to Oniksy, które właśnie są tymi Pokemonami o wyższych levelach niż te, które mam obecnie przy sobie, no, w swojej partii, w swoim teamie. Czyli nie jest to do końca super partia czy coś, ale okej. Jak mówię, nam Repele nie można tutaj do końca w pełni liczyć, ale jednak lepiej mimo wszystko mieć takie tutaj w gotowości. Okej, oczywiście też w tym miejscu spotkamy co kilka kroków trenerów, też oczywiście więcej expa, który nam się na pewno przyda, więc zobaczmy, czy jesteśmy na tyle dobrzy, żeby tam się z nią mierzyć, czy tam z nią wygrać. Z tą oto dziewczyną Naomi. Naomi mi się kojarzy z tą, z jedną gościówką z Corpse Party. Ta była taka jedna Naomi, jak pamiętam. O, żeż ty. Okej, to trochę będzie, no, będzie nieprzyjemne, ale... O, używasz jeszcze hiperpotki na tym Ninetalesie? Poważnie? To jest zwykły trener! To nie jest lider, czy rywal, czy cokolwiek. To jest zwykły trener i teraz pokonywanie tego Ninetalesa będzie mi zapewne zajmowało wieki. Nie wiem, tak też w tym Let's Playu zauważyłem, że jakoś miałem dziwnie często kłopoty właśnie z Pokemonami em, z rodziny Vulpixa, czyli właśnie Vulpix i Ninetales. Jakoś tak, nie wiem, zauważyłem, że te dwa Pokemony jakoś mi tutaj trochę podpadły w tej serii ogólnie. Em, gdzie ja mam swoje leki na poparzenia? Niech no zobaczę. E, gdzieś na górze pewnie. Okej, mam tego aż piętnaście. Mam piętnaście leków na poparzenia. Szczerze, nawet nie jestem pewien, czemu mam tego aż tyle, ale okej. Nie, żebym jakoś szczególnie narzekał, ale po prostu mnie to dziwi. Dobra, to jest ognisty wir, jak mówię, jest to nie taki wcale dobry atak ognisty. Niby tam też trochę on zadaje jakby damage'a over time, czyli co kolejkę trochę damage'a tam będzie zabierał Brookowi, trochę będzie jego zdrowia pochłaniać. Jednakże mnie to jakoś nie boli.
Więc okej, no ogólnie Naomi miała tutaj Persiana, właśnie Vulpixa, Ponitę, Rapidasha i teraz Ninetalesa, to były właśnie jej skład Pokemonów, miała całą piątkę tutaj taką wyszykowaną, ale jednak i sobie i z tym daliśmy całkiem dobrze radę. Jak mówiłem, też exp zawsze mile widziany, coś jeszcze może powiesz? Nie chciałem nigdy z nikim przegrać, szczególnie z młodszym dzieciakiem. No cóż, wiek to nie wszystko mimo wszystko, no co zresztą nieraz historia udowodniła tak naprawdę. A okej, wciąż jest siła włączona. Na to wygląda, okej, świetnie, tylko że nie świetnie, bo znowu walki losowe! Okej, to jest też takie ciekawe miejsce, że tutaj można jakby pchnąć kamień w jedną, ale już nie w drugą stronę i tylko można tym sposobem zdobyć jeden item naraz. Tu na górze mamy tak, T M zero dwa, czyli Dragon Claw, smoczy pazur. I jeżeli macie w teamie mm, Charizarda albo Aerodactyla, to warto ich tego ruchu nauczyć, bo, ponieważ jednak ruch typu smoczego może wam się w teamie szczerze przydać, więc dobrze byłoby ten ruch mieć na no, jednym z tych dwóch Pokemonów, jeżeli go macie w teamie oczywiście. I tak też nie fajna rzecz propos tej jaskini, że jednak tutaj jak się wyjdzie i znów wejdzie z jakiejś sekcji, to łamigłówki się resetują i przez to trzeba wszystko od nowa znów robić, co się robiło wcześniej. E, tak, chyba nie mówiłem też w ogóle, co ten kamień właśnie robi, jego pchnięcie tam na guzik z prawej strony. Otóż on usuwa tą ścianę taką, to widzimy, taka jest ściana kamienna tutaj na środku, tuż nade mną. O tutaj dokładnie. Ona zaniknie, jeżeli tylko ten kamień będzie wepchnięty na ten guzik, ten biały, okrągły, no jakże się wyróżniający guzik tam z prawej strony. I jak mówiłem, tutaj repele, no niby fajnie je mieć, ale nie zawsze działają w tym miejscu, no z tego powodu, że moje Pokemony są trochę jednak, e, no underlevel, czyli mają trochę niedobór jednak leveli, co w sumie trochę dziwne, bo walczyłem, wiecie, z każdym po kolei trenerem chociażby. Więc myślałem, że może z tym kłopotów nie będzie, jednak nie będą na każdym kroku mimo wszystko na to wygląda. No trudno. Muszę już użyć kolejnego. Jak mówię, też na to miejsce jednak mimo wszystko dobrze mieć dużo tych repeli. Bo oczywiście o ile one nie odstraszą Pokemonów na levelach wyższych, to jednak na niższych lub, ty no, lub tych samych, to jednak e, e, tych Pokemonów się chociaż pozbędziecie, więc nie jest tak źle. Zawsze mogło być tego więcej. Okej, co tu jest z lewej? Mamy rzadki cuks. Okej, to mi się też podoba, tylko komu to teraz dam? Kto ma u mnie najgorszą obecnie sytuację z doświadczeniem? Zobaczmy. E, nie, tutaj to jest nie ta strona. E, Misterio ma tego mało, jak widzę, i chyba jemu dam to najpewniej. Owszem, zgadza się. Misterio, dla ciebie wędruje cukierek. Chciałem powiedzieć, znaczy wiecie, tak mi się trochę skojarzyło, że wiecie, że ciastko leci dla ciebie, że takie coś się mówi, wiecie, no w, inter- w internecie w szczególności, ale nie mam ciastka, mam cukierka, mam nadzieję, że Misteriowi to będzie wystarczyło.
Też może a propos Mysterio powiem, że on na levelu czterdziestym pierwszym uczy się ruchu Endure, który pozwala mu na wytrzymanie em, ataku, który by go normalnie znokautował. A czy jest to niby fajny ruch, ale na Mysterio bym go... Znaczy, na Mysterio bym go nie dawał, ponieważ jednak Mysterio trochę jest mimo wszystko zbyt mało wytrzymałym Pokemonem, żeby ten atak jakoś był na nim skuteczny moim zdaniem. I także... I także Magneton na levelu czterdziestym czwartym uczy się ruchu Tree Attack, czyli tego ruchu, który się mniej więcej nauczył już mój Dodrio, moja Sky, ten właśnie, jak mówię, fajny ruch typu normalnego. Ten wiecie, co, co wiecie, co ciska i ogniem, i lodem, i błyskawicą jednocześnie. A czy jak mówię, Magneton, Magneton tego się też może nauczyć, ale nie polecam tego dawać na Magnetona, bo jednak wiecie, Magneton ma zbyt małą ofensywę normalną, więc na takim Pokemonie Tri Attack będzie zupełnie zmarnowanym ruchem. Ha, widzę, że jesteś dobra. Zobaczmy, jak bardzo dobra. No i znów! Rolando! Mówię wam, i mi się pomysły kończyły. Wiecie, był Ronald, Roland i teraz Rolando. Poważnie, gro. Nie mówisz poważnie. Znaczy właśnie chyba mówi poważnie, skoro takich, takie mi znów tutaj imiona zarzuca w moją stronę. Nie fajnie, gro, nie fajnie. Leniuchujecie, widzę, panowie pro, no, programiści. Okej, tego Pokemona nie jestem pewien, czy widzieliśmy. Będzie to, jak się za chwilę okaże... Charizard, najwyższa forma ewolucyjna Charmandera, typ ognisto-latający. Oczywiście tutaj też Mózgomróz będzie dobrym wyborem Pokemona. I ty umiesz w ogóle zasłonę dymną? Okej, ciekawie. Ciekawie, nie ukrywam, chociaż to, mi, to ci chyba w walce dużo nie pomoże. No, tym bardziej, że oczywiście mm, rodzina Charmandera nie słynie z jakiejś szczególnie dobrej defensywy, więc ten Charizard no jednak nie był kłopotem, mimo tego, mimo tej zasłony dymnej. I level up dla Mózgomroza. Oj, uczysz się, widzę, panie Mózgomróz, łaskotek. Łaskotki chyba obniżają, jak pamiętam, i ofensywę, i defensywę, jeszcze się upewnię. Owszem, to prawda, ale chyba to się nie przyda aż tak bardzo. Gdyby może to, nie wiem, była ofensywa i specjalna defensywa, to może bym jeszcze się tego nauczył, ale skoro jest to defensywa normalna obniżona, to jednak myślę, że nie. Łaskotki sobie raczej daruję. Miałem szansę! Ja miałem większe, więc sorry. Ć, przyznaję, jesteś lepsza ode mnie. Chociaż się potrafisz przyznać, a to już jest... no, krok naprzód, nie ukrywam. Także powiem od razu, że w tym miejscu jednak również polecam mieć całkiem dużo potek i przedmiotów uzdrawiających. Tak, potek i dużo em, itemów, które albo uzdrawiają, albo leczą, czy coś tam innego robią. Bo jednak wiecie, w tym miejscu też niektórzy m, trenerzy mogą być nieco e, problematyczni, mogą wam nieco Pokemony albo zranić, albo mogą tam też jakieś nieciekawe em, statusy nanieść, więc też tego raczej pilnujcie, żeby takie itemy mieć w całkiem rozsądnych ilościach.
Uuu, to jest jedna z rzeczy, których naprawdę nie, no, nie lubię w dużej ilości, no, J R P G ów w szczególności. Random encounters, czyli losowe potyczki z jakimś przeciwnikiem w dziczy, czy coś takiego. Po prostu paranoja i tyle, kurczę. Nie ma tego, nie wiem, w nowszych Finalach Fantasy, nie ma tego w Personie chociażby, tam nie ma przecież Random Encounterów, nie ma tego też przecież tutaj w serii Earthbound i tam to przecież było właśnie fajne. A tu tylko nie, że idziesz gdzieś tam, oj, nagle coś się pojawia, jest czarny ekran, po prostu to może człowieka niesamowicie wnerwić. Nie ukrywam tego. Dobra, więc chociaż pchnąłem ten tutaj kamień na guzik, tam widzę jakiś item i także widzę tego oto pana, który chce najwidoczniej walczyć. Oto jest droga Wiktorii! To jest ostatni test dla trenerów. Hacio! Co to w ogóle miało być to acio? Okrzyk wojenny, bitewny po porażce, czy co? Jeżeli utknęłaś, to postaraj się ruszyć może kilka kamieni stąd. Co owszem robię cały czas, dziękuję za poradę, ale jest jakże niepotrzebna. Co to jest za item, który tam widziałem jakiś czas temu? O, ty draniu! Teraz jesteś tutaj... Ty mnie do walki zmuszasz, jak widzę. Świetnie! Żryj kamień! <laughs> Żryj, ż, ż, żryj krytyczny kamień, bo czemu nie? To wyszło świetnie. Brawo, Allegretta! Ta, chociaż inne Pokemony, które póki co tutaj w dziczy występowały, chociaż one, wiecie, e, pozwalały mi na ucieczkę, ale ten Golbat, nie, nie uciekniesz mi i... Proszę, daj mi, dodaj kamienia! Najprościej mówiąc. Okej, T N trzydzieści siedem Burza Piaskowa. E, ten ruch chyba ranił każdego Pokemona, no co kolejkę, który nie jest z typu ziemnego, jak pamiętam. Chyba że się mylę. Czekajcie jeszcze, ten T N sobie przejrzę, bo szczerze tego ruchu nie pamiętam idealnie, na czym on polega. E, trzydzieści siedem to było trzydzieści siedem, trzydzieści siedem. Tu jesteś. Tak, tylko ziemne, kamienne i stalowe Pokemony nie będą tutaj ranione przez właśnie burzę piaskową i wszystkie inne będą, no, przez pięć kolejek, co kolejkę, no, ranione po prostu. Więc na to ten ruch polega. Niezły ruch, ale też chyba nie będę, no, tego ruchu nikogo, nikogo uczył, chyba że nagle zmienię zdanie, ale wątpię w to, no oczywiście. Okej, tu nie ma nic, za to jest ten pan, więc teraz dojdzie do walki z nim. Co tam masz? A, więc chcesz się zmierzyć z elitarną czwórką? Masz mnie!
No to cudnie. No teraz też moje Pokemony wszystkie mają level czterdziesty szósty, więc teraz będzie na pewno mniej występował w dziczy, które będą mi tutaj fujarę zawracały. Coś może jeszcze jest tutaj w tym kamieniu. Nie przekonam się, bo jest kolejny dziki Pokemon! Fuck! Nie, nie było nic, więc to był tylko czas zmarnowany. Ciebie znam, z tobą się biłem, idę teraz w tę stronę, bo tu mnie jeszcze nie było w takim wypadku. A muszę się tamtej ściany pozbyć. Ale najpierw item, co tym razem? Full Heal, znowu dobre znalezisko. Jak mówię, zawsze coś się przyda, co może leczyć się statusy i to jakiekolwiek właściwie, bo Full Heal działa na każdy status właściwie. Tu kolejny pan, co ty tam masz do pokazania? Zaraz, zbiczujesz mnie? Ej, że tak powiem, bitch please! Pff, dobra, a więc... Dobra, to był pan specyficzny. I okej, ten Repel też był specyficzny, bo się w idealnej chwili wręcz tutaj wyłączył, przestał działać, więc czas na kolejną sztukę. Mamy chyba tego jeszcze osiem, powinno mi to śmiało do końca tej jaskini starczyć, szczerze mówiąc. No, chyba myślę, że mniej niż dwa tysiące pięćset kroków w tej jaskini pokonam, jeżeli nie, jeżeli nie, to zjem swoje kapcie, no ale no... Dobra, wiecie co, kłamię, nie będę jadł swoich kapci, bo jeszcze potem będę, nie wiem, żygał, będzie ze mną źle i w ogóle i tak dalej. Czy jest trudno? Znaczy, bo ja wiem, odrobinkę, ale mogło być gorzej.